Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa i zapraszam serdecznie na mój pierwszy chaos listowia i snów. Czym będzie chaos listowia i snów? Chaos listowia i snów będzie chaosem. Chaosem literackim, a może i nie. <laughs> Paplaniną, nieładem, nutką poezji i codziennych zdarzeń. Ogólnie doceniam to, że mogę sobie siedzieć w domu, nagrywać, ciąć, nagrywać i wyrzucać, bo jeśli chodzi o takie moje mówienie, to wychodzi to bardzo nieskładnie. No ale właśnie taka będzie ta seria, ta audycja. Niepoukładanie, chaos, zakamarki. A w zakamarkach sporo kurzu. Czy będziemy <laughs> mówić o czymś konkretnym? Oczywiście, że nie. Ja konkretna być nie potrafię. Nie ukrywam. W codziennym życiu przeszkadza mi to niejednokrotnie. Bywam też nierzeczowa. Moja nauczycielka od polskiego zawsze mi powtarzała, że ta nierzeczowość to moje drugie imię. A na drugie imię mam Patrycja. Na pierwsze Andrea. I jeszcze wam się nie przedstawiłam. Myślę, że najtrafniej zrobię to jednym z moich wierszy pod tytułem Krótka opowieść o jeżu. Co ciekawe, jest to jeden z moich najdłuższych wierszy mimo tytułu. Gdzieś parę zdań wcześniej w tle hałasował mój kot, mogliście go troszeczkę słyszeć. A tymczasem krótka opowieść o jeżu. Andrea Patrycja Mańturzyk. Wiersz z tomiku pierwszego pod tytułem Niezapominajko. Erinaceidae to ja. Nazwa nietuzinkowa na jeszcze parę powtórzeń z pewnym przekrętem. Choć przecież nie ukradłam nic, poza pożyczką nietuzinkowego imienia na jakiś ziemski czas. Erinaceidae to ja. Oglądam każdy liść z osobna, tuptam nocą. Pytają, dokąd? Po dodatkowe światło z lodówki. Zachwyca mnie świat. Jest jak z pocztówki. Niektórym mój zachwyt na wyrost i za złe. No ale wiesz, na tak krótkich nóżkach ma mi prawo być wielki i piękny. Park jest moim drugim domem. Zresztą tak mi do niego blisko na jeszcze co najmniej trzy lata, bo nie jestem ślimakiem mimo wszystko. Choć z rana blisko mi do żółwia, niekiedy do barana. A tak naprawdę bliskie kilka drzew. Jeden konar, dwa morza, jeden pień, kompleksy. Dla dobra ogółu, powiedzmy, te leśne nie są mi obce. Na żer wychodzę, gdy śpisz i ogółem z ukrycia, gdy liczysz owce. Dzielę myśli z sową, nieumiejętne zdania ze skowronkiem. Żeby nie było, że ględzę. Paplam <laughs> bezgramatycznie. Nocny Marek, słyszę kpiąco. Często.
Nie, po prostu Erinaceidae. Różni mnie jedynie kiepskość pływania. Przymknę oko na szczegół, potwierdzę regułę. Zapisujesz wyjątek? Błagam, mniejsza o datę. Wolę żyć w dniach, nawet na nich, że tak. Kiedyś, poniedziałek, czwartek. Cyfry mnie gubią, liczby mi wilkami z dziesiętnymi kłami. Zostawcie mnie zwyczajnie z moją skorupą. Z reguły też zwijam się w kłębek ze strachu i drżę igłami jak kordonek. Uważaj, mogę ukłuć, gdy będę bać się niepewności i zakładać będę dla ciebie kolejne maski. Bo przecież ja zwierz pogodny, ranić mu, fochać nie wypada. A zdarza się. Każdemu się przecież zdarza. Potrafię też zwijać się bez kolców. Z innymi gatunkami nie mam łatwych początków. Zwierz intro i ekstra. Werteryczny w każdym razie. A i tak las i każdy jego mieszkaniec to niepojęty przypadek. Serio. Lubię jagody. Ich smak, to, że kulkowate, są jak ja, tylko w pomniejszeniu i jakieś takie z reguły bardziej lubiane, może bardziej rozumiane. Lubię opowieści z mchu, paproci i sterczących rękawiczek. Co do nich, ludzie czasem niechętnie się do mnie bez nich zbliżają. Muszą mieć pretekst, może jakieś pytania, że czegoś im potrzeba, może od zaraz. Kłuje ich moje niedopasowanie, nieoczywistość razi w oczy. Lepiej, gdybym była królikiem. <laughs> Większość lubi, a w razie czego pasztet. Jestem jeżem i szczerze nie lubię chodzić w szpilkach, choć potrafię. Erinaceidae to ogólnie łacińska nazwa jeża i można powiedzieć, że utożsamiam się z tym zwierzęciem. Stąd właśnie przyrównania jeża do mnie albo mnie do jeża. Takie uciekanie, ucieczka od rzeczywistości, żeby móc być, żeby móc trwać i jakoś się odnaleźć, to zwijam się w kłębek ze strachu i drżę igłami jak kordonek. No i właśnie, reakcja obronna. I chyba teraz trochę lepiej ustawiłam mikrofon, bo słychać mnie trochę głośniej. Przynajmniej takie mam wrażenie. I stopowałam, zatrzymywałam, usuwałam już e, chyba z milion razy. <laughs> Także tym bardziej doceniam, że mogę to robić i nie idzie to tak zupełnie na żywo. Ogólnie bardzo mi miło gościć w progach Radia Głos Literacki. Cieszę się, że y, zaczniemy sobie tutaj razem współpracować, słuchać się wzajemnie i tworzyć, bo ja... Kot skoczył mi na stół. Bo ja bez tworzenia nie istnieję. Po prostu, nie wiem, mam tak, że na dupie nie wysiedzę. <laughs> Zawsze muszę się czegoś chwytać, czegoś, co daje mi satysfakcję i pole do, do działania, do... Pianuś.
Mówiłam, <laughs> mówiłam, że to będzie chaosem. Właśnie kot wlazł mi na karton od wysyłki. Pianuś, dzień dobry. Przywitaj się z Państwem. Oczywiście, jeśli trzeba, głosu nie ma. Za to serenady przy misce codzienność. Nasz kot potrafi budzić mnie o godzinie piątej rano. Męża nie obudzi nic, nawet spadający oczyszczacz powietrza obok głowy. Tak przetestowane. Za to Pianuś zaraz zaprezentujemy. Pianuś do stołu podano. Tak, y, tak brzmi dźwięk saszety. Potrafi głośniej, ale chyba wyczuła Państwa i się nieco wstydzi. No nic, Pianuś. Smacznego, kiedyś nagramy. Kiedyś nagramy Twoje miauczenie w większej e, okazałości. A tymczasem z chaosu wróćmy do chaosu. <laughs> Nagrywanie z tym kotem mija się z celem. Pianuś, masz jeszcze coś do dodania? E, ulubioną zabawką mojego kota jest pompon, przy którym bardzo mocno miauczy i wskoczyła z nim na kanapę. A ja chciałam opowiedzieć nieco o moich tomikach poezji. Ale chyba Pianuś przejmie tę audycję. <laughs> Skoro już wywołała się sama do tablicy, no to może przeczytam wiersz o niej, który jeszcze nie został opublikowany ani w pierwszym, ani w drugim tomiku poezji. Czeka sobie na trzeci. Tytuł to Pianula. Pianuch, przymknij się, bo czytam o tobie. Czerń i biel na burym błękicie. W nocy o świcie cię kocham i wołam ulżenia i wołam pomocy. I szepczę, szepczę do ucha. Do łapek tule rupiecie wspomnień i zdóbki ozdóbki pamiątki. Każda z twych łatek tworzy historię w dzień pełną słońca, zadumy w nocy. Wyłaniasz się słodka pyczkiem wśród łachów, a ja do serca przytulam, bo strach o ciebie tak wielkim ze strachów. Zielon oka pianulo. Anuś, lepiej? Pierwsze skrzypce zagrane? Pozwól matce mieć chociaż cymbałki. Ogólnie to mogę powiedzieć, że piszę odkąd pamiętam, tworzę odkąd pamiętam <laughs> bardziej niż piszę, bo e, tworzyłam poezję nawet gdy pisać jeszcze nie potrafiłam.
Swoją drogą, jeśli by się zachowały z tamtego czasu jakieś e, większe myśli prócz gawronów. Gawrony to pierwszy wiersz, który jest w pierwszym tomiku Niezapominajko. To mogłabym się nieźle zdziwić, co myślał ten mały Andreł, mały przedszkolak. Bo już w przedszkolu właśnie stawiałam mamę obok siebie i <laughs> kazałam jej notować to, co mówię. Więc pierwsze wiersze jakieś tam niezgrabne wychodziły. Pamiętam coś o koniu w zagrodzie, a nic więcej prócz tego, że to było o koniu w zagrodzie. Już wtedy chciałam pisać. Podzielę się też z tego miejsca taką krótką, krótką myślą, która zakiełkowała we mnie wczoraj a propos właśnie moich początków. Zresztą te wspomnienia nauki liter ostatnio odżywały we mnie dosyć mocno. Sama pracuję w przedszkolu, więc cofnęłam się tak jakby w czasie i mogłam przypomnieć sobie dotyk ciepło dłoni dziadka, który e, ustawiał mi długopis, znaczy <laughs> wtedy ołówek, jeszcze kredkę w ręc-, rę-, ręce i pokazywał, w którą stronę kreślić litery. Nazywał ze mną A, B, C i całą gamę alfabetu. Tak, pianuś masz pompon. <laughs> Nie liczyłam na takie przedstawienie się od chaosu kompletnego. Myślałam, że wyjdzie mniejszy. Ale jak widać, mój kot chciał wtrącić swoje trzy grosze. No nic. Od kiedy jest ze mną poezja? Od kiedy piękno zauważać zaczęłam w drobnych liściach, skaczącej żabie, uciekającym słońcu. Od kiedy dziadek przyrównywał B do skrzydeł motyla i nauczył mnie składać litery. Dziś składam zdania przez większość mojego życia, składając się bez niego. I to właśnie dziadek rozkochał mnie w Niezapominajkach. Jeśli chodzi o Niezapominajko, to zbiór wierszy, które opierają się na wspomnieniach, to przede wszystkim w końcu nie zapominajka, czyli żeby nie zapominać o tym, co, co było, co tworzyło mnie. I każdego, myślę, nas z osobna. Niezapominajki to kwiaty, które symbolizują właśnie przemijalność wspomnień, a zapisane lub sfotografowane możemy mieć na zawsze. Seria kwiatowa będzie się składać z trzech tomików poetyckich. W pierwszym zagościły Niezapominajki, w drugim Konwalie. Co do trzeciego, będą to stokrotki. Każdy z tych kwiatów niesie ze sobą jakąś taką historię, odżywa w moich wspomnieniach <laughs> najmocniej na świecie. Większość pamiętam z działki.
Gdy właśnie dziadek jeszcze był z nami, działka była taką moją ostoją prócz parku na Winiarach w moim rodzinnym mieście, gdzie mogłam po prostu być sobą, myśleć o <laughs> niebieskich migdałach i nikt nie wyrzucał mi wtedy, że zbyt odlatuję. Tam mogłam bujać w obłokach i zrywać, zrywać kwiaty, zrywać porzeczki z krzaka, kwaśny agrest. Zawsze jak brałam kubek i szłam po poziomki. Jejku, jak ja dawno nie widziałam i nie jadłam poziomek. Naprawdę już mało co pamiętam, jak smakują. Brałam wtedy kubek, miałam nazrywać um, i zjeść później sobie do, do czegoś, tak? A <laughs> szłam z tym kubkiem e, i co wrzuciłam do kubka, to zjadałam i do domeczku na działce kubek <laughs> odnosiłam pusty, ale no miało to swój urok. Albo jak głaskałam nornicę i myślałam, że mnie polubiła. Tak myślenie małego dziecka. A ona po prostu była sparaliżowana ze strachu i uciekła, gdy tylko zabrałam od niej palec. <laughs> I będąc przy tych wspomnieniach działkowych, powróćmy do wierszy krążących wokół tematu moich wspomnień najpiękniejszych. Powtórzę swoją myśl z wieczorku poetyckiego organizowanego przez Punkt Wymiany Poezji. Mam nadzieję, że piszę chociaż trochę lepiej niż <laughs> mówię. Zacznijmy od takiego krótkiego wstępu z Niezapominajko. A czego ja chcę? Chcę mieć swój własny parapet, bo kąt brzmi nazbyt donośnie. Taki, na którym zmieszczę i siebie, i kilka marzeń w doniczkach. Jestem marzycielką. To akurat zawsze i bez pokwitowania. Chciałabym wstawać prawą nogą, albo i lewą, ale zawsze mieć siłę wstać z łóżka. Chciałabym lubić dwudziestego trzeciego czerwca i kilka dat innych uważać za swoje, kochać cały czerwiec. Kilka dat zapomnieć, wyrzucić z pamięci lub by wydarzyło się tylko we śnie. Zaznaczam dni w kalendarzach, stronach od zeszytów, dziennikach bez numeracji i wciąż tylko się zastanawiam, który dzisiaj i dlaczego. Nieraz po co, na co. I nie wiem. Jestem poetką na chybił trafił, to znaczy zaczęłam pisać i sypię słowem. Szczególnie wtedy i najtrafniej, gdy sypie się wszystko inne wokół. Chciałabym wydać tomik z niezapominajką na wierzchu, by nie zapomnieć, kto mnie uczył liter. Kiedyś było inaczej. Był czas, gdy wszystko było nieco inne. Z innej perspektywy widziało się twarze, wierzyło, że nikt nas już nie widzi, gdy zamkniemy oczy. Ale w tej wierze do czasu się trwało. Dzień dłużył się jak poemat, nawet rymowanki jakieś tam były zawarte. Nie narzekało się na poniedziałek. Był tym samym, co przykładowo czwartek. Nocą potwory wychodziły spod szafy, wśród ciemności szerzył się cień czarownicy.
Ale później już wiedziałeś, że to tylko strachy i to lampy za oknem przyświecają na ulicę. Dało się wmówić, że wszystko w porządku, płacz ukrywano w formie kataru. Po kryjomu odsuwano szufladę rozsądku, smutki chowając w wełnianym szalu. Później nagle kogoś zabrakło. I jak to dziecku wytłumaczyć? Ktoś zamknął oczy, w chowanego się bawi. Tylko czemu nie odnajduje się po latach? A mój dziadek? Mój dziadek był kolekcjonerem. Kolekcjonował stonki w kroplach wody, monety grosz do grosza. Choć nigdy co prawda nie został bankierem, małego księcia wierzę, że spotkał. Kim byłam? A może byłam głosem w słuchawce, który się śnił, jako sen się jawił i jako koszmar pod atramentem źrenic. I jako płatek róży potrafił zranić upadkiem. Może byłam oczekiwana i miesiącami mnie już liczono. Mówili wtedy do mojej dłoni, do skroni przyciskając w chłodne wieczory szal, co miał rozgonić wszystkie złe chwile. A może byłam jedynie motylem przez kilka dni, a potem obumarł po mnie ten kokon. I żyłam chwilę, chociaż zdążyłam stanąć w dwoje skrzydeł i o własnych nogach, i o własnych siłach. A może byłam śliwką w kompocie, niechcianą pomyłką? Nie wiem. Kim byłam? Nieważne. Kim jestem, że jestem dla ciebie, istnieje. To ma znaczenie. Ten wiersz akurat tytułu nie ma. Jest zapisany jako znak zapytania. Z każdym krokiem w przyszłość zapominam przeszłość. I nie ma się co dziwić, przecież jestem dzisiaj. A dzisiaj nieco niemrawe, twarze pobladłych liści i nieco pobladłe poranne witraże bez krzty kolorów. Tylko źrenice, a ulice jakby skąpane w mleku. No i w końcu nie zapominajko. Nie pozwól mi zapomnieć tych przepiśniegów złotych skropionych licem słońca. Umocnij, by pamiętać konwalie i paprocie, mysz polną i szerszenia i lekko kwaśny agrest. Nie pozwól mi zapomnieć kubka z malinami i cytrynowych ciastek. Przypomnij się w błękicie, wieczorem i o świcie i wśród skrabionych liści nie zapominajko. Nie zapominajko.
Przypomnij się w błękicie o świcie z wieczora. Przypomnij proszę kubek z malinami i znów przypomnij wszystko. Niech płonie to ognisko z liści w jesień. Przypomnij mi, bo już nie wiem. Wieczorem i o świcie i wśród zgrabionych liści, gdy gubię przystań swą. Przypomnij z rana, gdy wschód słońca w nos łaskocze, a ja się toczę po poniedziałek. Nie pozwól mi zapomnieć tych przebić śniegów złotych, skropionych licem słońca. Umocnij, by pamiętać konwalie i paprocie, mysz polną i szerszenia, lekko kwaśny adgast. Nie pozwól mi zapomnieć kubka z malinami i cytrynowych ciastek. Przypomnij się w błękicie, wieczorem i o świcie. Nie zapominajko. Przypomnij się w błękicie, w zieleni i może w bieli, gdy w bieli sukni nie było cię obok. I przy mym bukiecie z niezapominajek, zrobionym przez babcię i złożonym zdjęciem dziadka w najpiękniejszym dniu. E, to, co przed chwilą Państwo usłyszeli, to była taka trochę <laughs> improwizacja. Ehm, kilka słów dodałam. <laughs> Muszę je teraz zapisać. E, dziękuję bardzo za ten przegadany i przeczytany, przemiałczany <laughs> również czas w naszym pierwszym chaosie listowia i snów. Tymczasem biorę kartkę, próbuję zapisać, co mi tam wyszło.
Za niedopasowanie trochę do melodii, przepraszam, ale wszystko wyszło mi na bieżąco. Do usłyszenia kolejnym razem, mam nadzieję, z ułożoną już Niezapominajko w wersji poezji śpiewanej. Audycja pierwsza Chaosu listowia i snów, dedykowana dziadkowi Antkowi. Do usłyszenia.